Cześć, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. Dzisiaj poradnik e, z samochodu policyjnego, z radiowozu, ale czy to radiowóz będzie bardziej chyba oddziały, takie jak z G T A e, SWAT, czyli tych jednostek specjalnych. I zrobimy w tym miejscu parkingowym, ponieważ tych tutaj pojazdów troszkę mam zamiar w przyszłości jeszcze zrobić. To zrobimy sobie tu od końca. W tamtą stronę będzie, czyli będzie taki zaparkowany tyłem. No i dobra, zaczynamy. Ja sobie tu zrobię dwa odstępu i koło pierwsze dam tu. Zrobimy dwa, trzy, cztery odstępu, kolejne koło. I tu pomiędzy nimi tylko jedno koło odstępu robimy. Coś takiego. Kolejnym etapem będzie kwarcowa półpłytka i wypełnimy sobie o wszystko tutaj tą półpłytką. Moi drodzy, prosicie mnie, żebym samolot zrobił. Także ten samolot też będzie, będzie niedługo, niedługo, no ale troszkę cierpliwości musicie jeszcze tutaj e, troszkę poczekać. Dobra, to jest przód. Tutaj możecie sobie zastosować piecyk. Ja zastosuję, bo to mi pod-, przypomina chłodnicę, także jeżeli na to na przykład, zobaczcie, dam e, drabinkę, to zobaczcie, o, to całkiem fajnie będzie wyglądało. I tutaj damy tak, z jednej strony i z drugiej dajmy mm, schodek z kwarcu. I teraz taka trudniejsza część. Tu taki blok tymczasowy, schodek tak, czekajcie, tu blok tymczasowy, ale trafiam, schodek tak i, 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 i schodek, ale tak, dobra. Coś takiego ma powstać i to samo z drugiej strony robimy, czyli tu, ja może tak dam, żeby łatwiej było. O, tak. I dajemy tu czarny, tak. To wywalamy teraz. To wywalamy teraz. I mamy coś takiego. Ja zrobię tak, z czarnego koloru, czyli dajmy tu i tu dajmy czarny kolor. Teraz tak, tutaj dajmy jeszcze też wełnę. Ta wełna, tak, może jeszcze daj, damy sobie w międzyczasie może kowadło.
Postawmy jedno, może nie tak, w tą stronę. Tu jedno, tu. Teraz weźmy czarny dywan. Przykryjmy tutaj czarnym dywanem. I wagową, naciskową płytkę weźmiemy i przykryjemy jedno tu i jedno tu. Coś w tym stylu. Teraz tak, tabliczkę damy tu, tabliczkę damy tu, tabliczkę damy tu. Damy też tu i tu. Tu do tego dołożymy o ramkę i do tej ramki wrzucimy magiczną latarnię. To już nam nie będzie potrzebne. Bach, jakie ksenony. Całkiem fajnie to wygląda. Kolejnym etapem to będzie zrobienie to będzie zrobienie szyby. Czarna szyba. Czarna szyba może być. Pach, pach, pach. I teraz tak, wystawmy sobie jedną z tej strony. Wystawmy sobie jedną z tej strony. I weźmy dźwignię. I teraz tak, dźwignię damy tu. Takie lusterka powstają, zobaczcie. I damy też dźwignię tu. Weźmiemy jeszcze tak, dywanik i wystawmy go o, w ten sposób. Czyli już tutaj coś nam powstaje. No i, no i teraz tabliczki. Wszędzie tabliczki dajemy tutaj na próg. Czyli naokoło. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o samolot, no to mówię, będzie w przyszłości. Ja muszę go gdzieś tam jakoś sobie tak zaprojektować, żebym był z niego zadowolony i wtedy dla was zrobię poradnik, bo nie chcę wrzucać czegoś, co mi się nie podoba i, i czasem no nie mam ochoty akurat robić samolotu, no to, to tego po prostu na siłę nie robię. Miałem ochotę ostatnio zrobić właśnie taki wóz e, policyjny bardziej, no to, to, to go zrobiłem i mi nawet tak fajnie wyszło. Damy tu, tu i tu, czyli tutaj koła już mamy. I teraz tak, tak to wygląda. Kolejnym etapem będzie zrobienie tutaj reszty kabiny, czyli dajmy jeszcze tutaj wełnę, tutaj może dwa damy jakiegoś szkła i to tak po prostu e, o, zamkniemy. A to szkło to będzie, to będzie tak czarne barwione szkło po prostu, o. I damy tutaj i damy tutaj. Ok.
Fajnie, a na górę, żeby to wszystko pozamykać, jedziemy z kwarcem, czyli taki dach będzie z kwarcu i tu dotąd, bo tutaj jakieś koguty przydałoby się zrobić. Zróbmy może tak. Weźmy sobie yy, przekaźnik. O, może tak go rozłóżmy. A nie to, nie to, nie to. I komparator. Jeden damy, może odwróćmy. Tak. I drugi damy tak. O, i mamy koguty. Do tego bym dał tu i tu ramkę. I tu bym wrzucił jeszcze czerwone szkło. I wrzuciłbym niebieskie szkło. Tak to będzie wyglądało. Tu dajmy niebieskie. Tu damy czerwone. Ok. Jakoś to tam nam wyszło. I teraz tak, tutaj z tyłu chcę zrobić drzwi. A mam taki pomysł, żeby te drzwi zrobić o, w ten sposób. Tłok i tłok. Pancerne drzwi mamy. Ok, teraz dalej. Musimy zrobić tutaj z tyłu jakieś światełka. Czyli damy tu i tu, tu i tu. Eee, I tak, z czego to my światełka zrobimy? Pomyślmy sobie. Może zróbmy standardowo. Płytka z neterowej cegły. I tu zróbmy takie pionowe może. O. A tu na dole jakieś takie może bardziej nowoczesne zrobimy, ale też z tyłu to czerwone niech będą. O, może coś takiego. Pach. W ten sposób jeszcze tak, żeby tu łyso z tyłu nie było, to zróbmy drabinkę tu i drabinkę tu. O, fajnie. E, natomiast tak, coś jeszcze tutaj możemy zrobić. To możemy gdzieś tutaj nawet napisać policja albo coś w tym stylu. O, w sumie tutaj, o, możemy zrobić tak. Tak, po amerykańsku żeśmy napisali. I tutaj tak samo możemy. Proszę bardzo, choć tam SWAT powinienem napisać, tak mi się zdaje, ale okej, zrobicie jak będziecie u siebie uważać. Eee, może teraz tak, ja bym zrobił coś takiego. Patrzcie, tu, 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 czyli takie opancerzenie tej szyby. I to samo tutaj chciałbym zrobić. O.
No już fajnie wygląda, super. No i co? I prawie mamy model nasz skończony. Zostało tak, może tu jakiś przycisk jeszcze dołożymy. Dołóżmy też może tutaj jakiś przycisk. I co jeszcze? Weźmy może zaczep. Weźmy jeszcze ramkę. I dajmy tutaj taką klamkę jakby. Coś w tym stylu. A żeby wiecie, zawsze troszkę więcej szczegółów jakichś było. No i myślę, że oddziały specjalne policji nie mają się czego powstydzić. Także moi drodzy, wrzućmy to na shaderki. O, tu mamy pod wieczór, jak to wygląda. Całkiem fajnie, zmieńmy czas. No moi drodzy, no wóz policyjny całkiem, całkiem rzeźko wygląda. Napiszcie mi, jaki to model jest, bo ja nie mam pojęcia. Jakbyście to nazwali, może, może zmienię wtedy nazwę. Eee, natomiast mi się naprawdę podoba, fajnie wygląda. Także z mojej strony tyle, ja jestem Docentus. Pamiętajcie, udostępniajcie, yy, łapkujcie jak się podoba i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!